Witam, jest to oferta sprzedaży bezwypadkowego Aurisa 1.6 benzyna, 2009 rok. Auto od nowości posiadało tylko jednego właściciela. Jest to udokumentowane dowodem rejestracyjnym, kartą pojazdu, wszystkimi dokumentami. Auto od nowości do samego końca serwisowane w Toyotce, przebieg udokumentowany bardzo dokładnie, wpisany na fakturze sprzedaży. Samochód, co ważne, bezwypadkowy. Nie uczestniczył w żadnych chorych zajściach. Fajny, sprawny, ładny egzemplarz. Wizualnie z zewnątrz bardzo ładnie. Spód również bardzo ładny. Silnik jak w Toyocie chodzi, wzorowo. Zmierzymy sobie pojazd. Tylny błotnik oryginalny 110, 120. Drzwi 100, 110 również oryginalne. Wszystkie szyby oryginalne Toyoty. 110, 110. 90 stówka. Stóweczka. Wszystkie elementy między 100 a 120. 90, 100. Wszystkie wnęki oryginalne. Auto miało w tym miejscu jedną zaprawkę lakierniczą. Były drzwi przerysowane parkingowo, dlatego mają drugą warstwę lakierniczą. Fotka do wglądu. Jeden element w drugim lakierze. Poza tym oryginał fabryka. Przebieg udokumentowany, samochód bezwypadkowy, klima sprawna, wszystko sprawne, czyste, schludne, tak jak być powinno.
Auto sprzedawane po wszystkich opłatach, z wszystkimi dokumentami. Porządny, bezwypadkowy samochodzik. Naprawdę bardzo fajnie utrzymany. Jeśli ktoś szuka bezwypadkowego Aurisa z prawdziwym przebiegiem po pierwszym właścicielu, w bardzo ładnym stanie, zachęcam do kontaktu. Auto dostępne w sprzedaży.